Anna Święcicka, witamy w Strefie Kultury. Dziś zabiorę Państwa w podróż po województwie. Nasza kamera była w Oleśnie, Dobrodzieniu, Brzegu i oczywiście w Opolu, od którego zaczynamy program. W Teatrze Ekostudia odbył się wyjątkowy pokaz mody inspirowany obrazami Bolesława Polnara. Proszę zobaczyć, jakie wspaniałe kostiumy przygotowała projektantka mody.
Tworzyłam tą kolekcję głównie na pokaz dyplomowy po ukończeniu krakowskich szkół artystycznych. Chciałam pokazać w ten sposób, że popatrzcie ludzie, my też mamy coś fajnego do pokazania. Mamy człowieka wspaniałego, który robi takie rzeczy i one są tak inspirujące w każdej dziedzinie tak naprawdę sztuki. I nie musimy się wzorować na wielkich nazwiskach zagranicznych, tylko mamy coś swojego. Spotkałam się z nim raz w życiu. Jeszcze chodziłam wtedy do liceum plastycznego. Przyszedł na zastępstwo, na malarstwo i to był chyba pierwszy człowiek, który popatrzył na mój obraz i powiedział, coś w tym jest. Naprawdę tak było, to nie zmyślam. Jak wiadomo, plastyczniak też jak gdyby mocno wyciska z ludzi jak gdyby wszystkie krzty artyzmu, jakie tam istnieje. I to była pierwsza osoba, która mi powiedziała, naprawdę masz jakiś talent, coś w tobie jest. Niekoniecznie poszłam tą drogą, niekoniecznie jestem wielkim artystą, który maluje obrazy, rzeźbi i tak dalej. Znalazłam swoją drogę na sztukę i mam nadzieję, że dzięki niemu tak naprawdę to wszystko się zaczęło i chciałam tak do końca pokazać, że są ludzie, którzy potrafią nadać taką iskrę i wtedy wszystko się staje łatwiejsze. Wszystko zaczęło się, tak naprawdę cały proces twórczy nad tą kolekcją trwał rok. Najpierw trzeba było znaleźć dobrą inspirację. Ja od początku wiedziałam, że to będą obrazy Bolesława Polnara. Musiałam się udać do jego żony z pozwoleniem, czy mogę ich użyć. Przejrzałam praktycznie wszystkie jego obrazy, żeby wybrać te, które najbardziej mi odpowiadają, które ja uważam, że gdzieś mnie inspirują. Zrobiłam ich zdjęcia i wydrukowałam jeden do jednego. I wtedy zaczęłam myśleć, co z czym połączyć, co mi pasuje, jaką część garderoby, czy to jest sukienka, czy to jest płaszcz, co połączyć, bo to nie jest takie do końca wydrukowane i ubrane, to jest połączenie i koloru, skóry naturalnej, i jakichś plisów.
Trzeba było bardzo wiele nocy spędzić nad zaprojektowaniem, wymyśleniem, który element z którym połączyć. Oczywiście szyłam wszystko sama, nawet te najcieńsze materiały skóry, bo nie są to lekkie. Zniszczyłam dwie <laughs> maszyny do szycia na to, ale jakoś powstała ta kolekcja.
Bolek byłby zachwycony. Zgrało się to jak gdyby w całość. I obrazy zalśniły, i stroje zalśniły. Myślę, że to był bardzo udany pokaz.
Mam wrażenie, że chyba każdy artysta chciałby przez moment ubrać kobietę w swój obraz, bo tutaj to się wydarzyło.
Zapewne, nawet pejzażysta, podejrzewam, by chciał ubrać, natomiast Bolek w sposób szczególny się do tego nadaje, ponieważ on te kobiety rozbierał i ubierał w swojej sztuce.
Bolek był takim szalonym artystą w tym najbardziej dobrym znaczeniu i takie inicjatywy by mu się podobały, bo on po pierwsze kochał młodych ludzi i wierzył w nich, a po drugie, jeżeli jeszcze on był inspiracją, myślę, że to każdego artystę tak podnosi trochę.
Pozostajemy w Opolu, gdzie nestor środowiska artystycznego pan Jerzy Beski po raz kolejny zaskoczył swoją twórczością. Tym razem przygotował sztandary.
Sztandar zawsze się kojarzy z jakimś bardzo wyraźnym przesłaniem. Ja wpadłem na konwencję sztandarów, szukając języka przystępnego, języka codzienności, języka naszych refleksji, przemyśleń. Ja w ciągu roku zrobiłem tę wystawę. I tu jest 22 sztuki, a ja na pewno zrobiłem 30 kilka sztuk, tylko że wiadomo, że selekcja musi być. Przyjąłem, że od poważnych jakichś wypowiedzi również obok poważnych niepowiedzi mogą być bardzo niepoważne, żartobliwe albo kpiarskie wręcz. Żaden ze sztandarów nie ma tytułu. Ja nie chciałem, żeby było zbyt jasne, proste i czytelne, tylko każdy sobie swój tytuł postawi.
To jest taki twórca, który bardzo chętnie sięga po różne nowe języki, bo podobnie wielką niespodzianką było kilka lat temu ten zwrot Jerzego Beskiego ku takiej abstrakcji i te jego obrazy abstrakcyjne. Teraz zupełnie coś nowego i jakby powrót do pewnego przedstawiania, ale nie przedstawiania realistycznego, tylko przedstawiania za pomocą takiej formy asamblażu, czyli zestawiania pewnych gotowych przedmiotów, często bardzo przewrotnie, bardzo dowcipnie, bardzo ironicznie, komentująco. I myślę, że jeśli myślimy o twórczości Jerzego Beskiego, to jest artysta, trzeba powiedzieć, który w Opolu jest od 1954 roku, czyli tak naprawdę jeden z nestorów środowiska i historia tego środowiska. Ale jeśli myślimy o jego różnorodnej twórczości, to ważnym momentem jest to, że zawsze gdzieś u niego obecna jest refleksja. I ta refleksja przybiera bardzo różne kształty, tym razem przybrała kształt taki, powiedziałabym, może nawet frywolny.
Dosyć zabawny, owszem. I tutaj ta twórczość wykorzystuje bardzo różne techniki, bardzo różne materiały.
Tak, to pozornie jest lekkie, łatwe i przyjemne, ale jeśli się temu przyjrzymy, to rzeczywiście zobaczymy też, że stoi za tym warsztat, prawda? Bo trzeba wiedzieć, jak co skleić, jak co połączyć, jak co podmalować, jak to się ma układać wszystko. Więc tutaj te lata doświadczenia tej pracy twórczej rzeczywiście w taki bardzo <laughs> nieoczekiwany i zabawny i radosny, myślę, sposób zaowocowały.
Wystawę sztandarów Jerzego Beskiego mogą Państwo oglądać w Muzeum Śląska Opolskiego do 21 maja. Czas na muzykę. Zwieńczeniem cyklu Music of the Night miał być koncert w Opolskim Amfiteatrze. Niestety pogoda nie pozwoliła filharmonikom zagrać w plenerze. Nie zmienia to faktu, że wiosenne dźwięki zabrzmiały pięknie.
Usłyszeliśmy utwory takie dźwiękonaśladowcze, czyli muzykę programową, coś, co ilustruje wiosnę, coś, co ją pokazuje za pomocą dźwięków. I pojawiły się takie utwory jak Kukułka Respighiego, jak Wiosna. Tak naprawdę tą wiosnę odmieniliśmy przez wszystkie przypadki dzisiaj.
Było słychać śpiew ptaków i nie tylko, czuć te emocje wiosenne, choć za oknami praktycznie zima.
Dokładnie tak. Jeszcze dzisiaj rano spadł śnieg, tym bardziej utwierdziliśmy się w przekonaniu, że ta decyzja o zmianie miejsca koncertu była jedyna słuszna i właściwa. Natomiast podczas koncertu było momentami tak właśnie bardzo pogodnie, wiosennie, ale było też taka wiosna poważniejsza też się pojawiła.
Jakoś tak jest, że wiosną, zwłaszcza wtedy, kiedy pogoda jest trochę lepsza niż teraz, jakoś ta kreatywność się budzi we wszystkich i taka w ogóle chęć do życia i działania. I tak też chyba było u kompozytorów wielu, wielu epok i oni byli rzeczywiście bardziej płodni w tym czasie i tą wiosną się bardzo inspirowali. Nie ukrywam, że taką muzyką, którą najlepiej się słucha i która się publiczności najbardziej podoba, to jest najczęściej muzyka romantyczna, taka XIX-XX wiek, przełom XIX-XX wieku i takiej też było najwięcej. Chociaż nie było bezpośrednio takiej muzyki wcześniejszych epok, ale pojawiły się nawiązania, bo na przykład Respighi bardzo się inspirował muzyką baroku i takie też rytmy dworskie takiej muzyki dawnej również wybrzmiały w tym koncercie.
Cały ten cykl Music of the Night był pańskim pomysłem. Chodziło o to, żeby właśnie wyjść do ludzi.
Tak, żeby wyjść do ludzi, żeby pokazać, że filharmonia nie gryzie, że nawet jeżeli ktoś jest zapracowany i nie ma czasu do nas co piątek przychodzić, to znajdzie też coś dla siebie i dajemy właśnie klasykę w mniejszych dawkach. To nie są całe symfonie, to są fragmenty tak wybrane, żeby były łatwe do strawienia. W czasie każdego z takich koncertów jest tych utworów 9, 10, czasem 11, krótszych, ale za to treściwych, różnorodnych, także to jest łatwe do przyswojenia i wydaje mi się ciekawe dla słuchaczy.
Zapytam, co dalej? Czy po tym czwartym koncercie Music of the Night będzie kolejny i kolejny? Już może niekoniecznie związany z porami roku?
Myślę, że tak, to znaczy pewnie właśnie nie w takiej dokładnej formule jak tutaj. Pory roku są 4, więc już więcej ich takich koncertów nie będzie, ale z pewnością znajdziemy jeszcze sporo sposobów na to, żeby Opolan zaskoczyć i żeby zaprosić ich w różne nietypowe miejsca z piękną muzyką.
Nie wiem, czy wiosna to ulubiona pora piratów, ale przekonałam się, że bardzo lubią śpiewać. Przynajmniej ci z Olesna, którzy przedstawili publiczności muzyczną bajkę.
Cyk, cyk i rata, rata, nie ma to jak los pirata. Kto na drodze raz mu stanie, z tego kasza na śniadanie. Cyk, cyk i rata, rata, nie ma to jak los pirata.
Blisko 100 młodych artystów na scenie.
Wziąwszy pod uwagę, że większość z nich to są piraci, a także tubylcy, rekiny, ośmiornice i kraby, ogarnąć tych młodych artystów to jest <laughs> wyczyn.
Ta rozpiętość wiekowa jest jak duża?
Bardzo duża, bo są i przedszkolaczki 5-, 6-letnie i osoby już takie prawie dorosłe.
A skąd pomysł w ogóle na bajkę o piratach? Dlaczego taki motyw?
Pomysł ten fascynował nas w większości od dzieciństwa. Z racji, że motywów pirackich w literaturze i polskiej, i światowej jest bardzo dużo, poprosiliśmy zaprzyjaźnioną artystkę pod tytułem pani Ania Trzepizur o napisanie specjalnie dla nas odpowiedniego scenariusza. Wybraliśmy piosenki, wymyśliliśmy, co chcemy przekazać w tej bajce, bo przesłanie jest bardzo ważne i tak powstał oryginalny scenariusz.
Pirat kaper słony wód, przygód ma codziennie wrót, kto zliczyć by je mógł. Ha, ho! Głośno śpiewaj nasz piracki hymn, bo jestem piratem.
Nie wyobrażałam sobie, że te czarne literki zamienią się w takie piękne przedstawienie. To znaczy znam artystów już dawno i cenię ich, uwielbiam, są wspaniali, ale naprawdę to, jak scenariusz nabiera życia, to jest niesamowita sprawa. Ja już byłam wzruszona tutaj, śmiałam się do łez i bardzo się cieszę też, że podsłuchiwałam widownię, ponieważ nawet takie maluchy świetnie wyłapywały te wszystkie żarty i wiedziały, o co chodzi i nawet komentowały sobie tam też żartem. I to było niesamowite przeżycie.
Dum, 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 jest dziki tłum, śpiewy, tańce, co za szum. Skacze ryba nad falami, płyńcie do nas, tańczcie z nami.
Ten spektakl jest specyficzny, ponieważ nie ma tutaj reżysera. Nie ma kogoś, kto by właśnie czuwał nad całością. Każdy jest za coś odpowiedzialny i każdy po prostu musi wykonać swoje zadanie bardzo dobrze i wtedy jest szansa, że wszystko się uda.
Ja jestem prawdziwym kapitanem i nie potrzebuję żadnej mapy. Mam wspaniałego nosa do skarbów.
Ćwiczyłem przed lustrem i każde uczucie, każdą emocję musiałem wyrazić jakby do siebie i wtedy nie było żadnego problemu.
Trudne było tylko to, że miałam taką rolę, że musiałam rozśmieszać, byłam ogólnie wszędzie.
A ty na co dzień jesteś też taka energetyczna, dlatego dostałaś tę rolę, czy może trochę zawalczyłaś?
Znaczy, ja dostałam rolę, bo ogólnie mnie znają, wszyscy mnie znają z takiego, że jestem taka śmieszna i w ogóle, że po prostu od razu jak powiedzieli o tej roli, to tak jakby na mnie padło.
Piraci morz, są już, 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 piratów znów, każdy to ruch.
Zapraszam Państwa teraz do Dobrodzienia, czyli do miasta stolarzy, gdzie po 13 latach Izba Regionalna przekształciła się w muzeum. Uroczystemu otwarciu placówki towarzyszyła ekspozycja oczywiście ściśle związana ze stolarstwem.
Dokonujemy do końca.
Dobrodzień ma bardzo bogatą historię, sięga prehistorii i właściwie z każdego okresu historycznego, a mam tutaj na myśli i okres prehistoryczny, i okres piastowski, i okres Habsburgów, i okres pruski, niemiecki, polski, mamy eksponaty. Wiadomo, nie możemy tutaj gromadzić zbyt wielu dokumentów, no bo to jest budynek o charakterze mieszkalno-użytkowym i pozyskaliśmy kilka izb do tych celów użytkowych. No i tutaj chcielibyśmy zwiedzającemu zaprezentować w pigułce te fragmenty dziejów naszej małej ojczyzny.
Nie da się ukryć, że Dobrodzień to miasto stolarzy, dlatego właśnie ta część od razu na wejście to tak naprawdę warsztat stolarski.
Tak, jeden z najstarszych, a może i najstarszy, jaki udało się tutaj członkom naszego towarzystwa regionalnego znaleźć. No i mam podkreślać ten fakt, że w końcu XIX wieku, około roku 1890, dobrodzieńscy przedsiębiorcy albo pracownicy dawnych kuźnic i wielkich pieców zaczęli swoje własne, najpierw małe zakłady, a potem już coraz większe o charakterze stolarskim wznosić. Zawsze tutaj byli mistrzowie stolarstwa, nigdy nie było ich tak wielu, jak już na przełomie XIX i XX wieku. Także nawet na tym przełomie ta liczba dochodziła do około 100 warsztatów.
Takim typowym elementem warsztatu stolarskiego to był tak zwany bank, który tutaj stoi, cały z drewna. No i narzędzia. Powiedzmy sobie szczerze, że 150 lat temu była bardzo, bardzo mała różnica pomiędzy stolarzem a cieślą. Bo cieśle, którzy wykonywali konstrukcje dachowe w czasie lata, jesieni, w czasie zimy robili okna, drzwi do tego budynku, który wcześniej zaczęli kończyć, nie? I tak samo rolnicy. Akurat warsztat stolarski jest mojego dziadka, który był rolnikiem. Nie był stolarzem z wykształcenia, ale miał taką smykałkę stolarską.
Marzenia są takie, żeby stolarz w muzeum miał całą swoją przestrzeń, czyli warsztat stolarski na parterze, na piętrze swoje mieszkanie, całe śląskie, z pokojem, z byfyjem, z łóżkami, poduchami haftowanymi i tak dalej, i tak dalej.
Czy to jest apel do mieszkańców, żeby dobrze przejrzeli swoje strychy i piwnice i nie wyrzucali niczego?
Jak najbardziej to jest bardzo mocny apel, dlatego że coraz częściej młodzi ludzie otrzymują mieszkania po swoich babciach i niestety opróżniają strychy w całości. Natomiast my bardzo chętnie przyjmiemy te eksponaty, które pięknie będą u nas żyły jeszcze przez następne wieki.
Przenosimy się do Brzegu, gdzie przez miesiąc odbywał się festiwal fotografii otworkowej. Pracę miłośników obrazów malowanych światłem mogą Państwo oglądać do końca maja.
Nasze działania związane z Brzeskim Festiwalem Fotografii Otworkowej są dość nietypowe, ponieważ fotografujemy kamerą obskurą, robimy aparaty z różnych przedmiotów, bardzo często z przedmiotów codziennego użytku. I też fotografowanie w ten sposób, czyli robienie zdjęć solarygraficznych, jest takim nietypowym działaniem, które chcieliśmy w tym roku pokazać szerszej publiczności. Solarygrafia polega na fotografowaniu kamerą obskurą śladów, które słońce zostawia na niebie w swojej wędrówce. Kamera obskura, która wykonana była z puszki po napoju energetycznym, wewnątrz niej był papier fotograficzny, była umieszczona za oknem pracowni plastycznej w Brzeskim Centrum Kultury i otwierała się w określonych porach. 6 razy na dobę naświetlała ślady słońca, czyli takie punkty tylko. Natomiast rano i wieczorem jeszcze doświetlała resztę obrazu, tak żebyśmy mogli zobaczyć kamienice, drzewa, chodniki.
Rok trwało zrobienie tego zdjęcia, na którym widać analemy, czyli linie w kształcie ósemek. Pierwszy raz wykonano taką fotografię na Opolszczyźnie.
Ja na początku bardzo czekałem na te zdjęcia, jak na początku zresztą jak każdy początkujący solarygraf tak może się nie może doczekać. No zaś obecnie to po prostu wieszam te puszki. Jak przetrwają, to bardzo dobrze, jak nie przetrwają, no to trudno, przestałem się tym zupełnie przejmować. Po prostu wieszam ją, zapominam o niej, tylko sobie zapisuję, gdzie jest. No i co jakiś czas sprawdzam, czy są jakieś tam dość ściągnięcia, tak na ogół. Ja tak za długo nie czekam, około 4 miesięcy, czasami pół roku. No więc jestem dość niecierpliwy jak na solarygrafistę.
Zdarza się, że fotografia zaskakuje.
Raz udało mi się odkryć, że ścieżki słońca mają różne kolory. I to było bardzo ciekawe. To była solarografia wykonana na Wyspach Kanaryjskich. I tam się okazało, że ścieżki, te kreski słońca mają różne kolory. No i po chwili zastanowienia się doszedłem do wniosku, że to jest zapis, kiedy był deszcz. Gdyż papier fotograficzny inaczej reaguje, inaczej daje inne barwy, wtedy, kiedy jest wilgotno, a wtedy, kiedy jest sucho. I to było jakieś takie zaskoczenie po kilku latach, kiedy myślałem, że nic mnie już w solarygrafii nie zaskoczy.
W trakcie trwania festiwalu przez miesiąc naświetlano papier fotograficzny w beczce ustawionej na Brzeskim Centrum Kultury. To efekt tych działań, który został wydobyty z tej nietypowej kamery obskury 30 kwietnia w Światowym Dniu Fotografii Otworkowej. Kończymy program wystawą pięknej i kruchej ceramiki. Jeśli ktoś z Państwa zastanawiał się, gdzie dziś jestem, oto odpowiedź. Jestem w galerii na dworcu PKP.
Realizujemy piękny projekt z okazji 800-lecia miasta Opola, 8 wystaw na 800-lecie. Bardzo ambitny projekt, ale muszę powiedzieć, że z wystawy na wystawę jest coraz ciekawiej i można rzec, że ta wystawa jest takim punktem kulminacyjnym do tej pory, ta piąta wystawa. Nasza koleżanka, artystka plastyk Kasia Urbaniak sprowadziła tutaj 34 artystów z całego kraju i w ramach właśnie tego cyklu Stacja Opole Główne przygotowała, zakomponowała piękną wystawę ceramiki, ceramiki artystycznej i ceramiki użytkowej. Jeżeli tutaj przyjdziemy, to zobaczymy, że są to formy o bardzo różnym charakterze.
Taki właśnie był zamysł, żeby pokazać szerszy obraz ceramiki, różne podejście artystów do tego tworzywa, jakim jest glina. Punktem wyjściowym właśnie do powstania wszystkich tych prac jest glina, bardziej szlachetna czy glina szamotowa. Niemniej jest to jednak to samo tworzywo. Udział bierze 34 artystów z całej Polski, z różnych miast. Od Wrocławia poprzez Koszalin, Lublin. Oczywiście mamy tutaj też artystów z Opola. Uwagę ściągają właśnie szachy, które są wyeksponowane tutaj na środku, ale jeżeli ktoś już tutaj wejdzie, to zazwyczaj wnikliwie ogląda całą wystawę, łącznie z aneksem i po prostu nie poprzestaje na zobaczeniu jednego eksponatu. Także widać, że wystawa budzi zainteresowanie duże.
Finisaż będzie 20 maja o godzinie 17 w czasie Dni Opola. Liczymy na to, że przybędą artyści. Będzie również nasz zespół opolski wokalny pod dyrekcją pani Marii Przebindowskiej.
Na dziś to już wszystko. Życzę Państwu miłego wieczoru i wyjątkowo zapraszam na Strefę Kultury już za tydzień. Cały program będzie poświęcony 28. Ogólnopolskiemu Festiwalowi Teatrów Lalek. Do zobaczenia.